Co tam w kulturze? Znak zapytania. Dzień dobry, witam w OKIS TV. Dziś w programie Co tam w kulturze moim gościem jest pan Marek Kocot.
Dobry wieczór we Wrocławiu.
Dobry wieczór we Wrocławiu. Będziemy rozmawiać o antykabarecie. Dobry wieczór we Wrocławiu. Ale zanim zaczniemy rozmowę, chciałam się zapytać, jaką pan pije kawę?
Poproszę kawę czarną, jak czarne niebo nad Wrocławiem.
Wieczorem.
Wieczorem.
<laughs> Dla mnie biała, więc bardzo proszę o kawę. Jest kawa, bardzo proszę.
Faktycznie to kawa.
Moja biała, na szczęście. Sprawdzam takie badania, robię, kto z gości jaką kawę pije później. Taka lista, następnym razem już będę wiedziała.
I co przeważa? Jaka kawa wygrywa?
U muzyków zawsze czarna.
O, w duszy zawsze czułem się muzykiem.
<laughs> To wróćmy może do tego antykabaretu, bo to już w tej chwili 10 marca, specjalnie z okazji Dnia Kobiet, taka damska wersja antykabaretu, 118 spotkanie.
Tak, 118 spotkanie, kiedy startowaliśmy w 2011 roku. Nie spodziewaliśmy się naprawdę, że to tak wystartuje. Dawaliśmy sobie pół roku, żeby zobaczyć, czy ludzie będą przychodzić w ogóle na coś takiego. I było nasze wielkie zdziwienie, jak z miesiąca na miesiąc liczba widzów nam rosła. Okazuje się, że faktycznie w marcu już za chwilę 118 spotkanie. I od pewnego czasu wprowadziliśmy taką zasadę, że wymyślamy temat, wokół którego staramy się wybrać repertuar na ten wieczór. No i sprawdzaliśmy, niby wszystko już było, ale złapaliśmy się na tym, że nie było jeszcze takiego programu, w którym uhonorowalibyśmy kobiety i to w całości. To znaczy, bo jest taki trzon antykabaretu bardzo męski i właśnie nie wiem, czemu nie ma u nas parytetów, ale kierownikiem muzycznym antykabaretu jest Rafał Karasiewicz i najczęściej mamy męską orkiestrę, czyli Paweł Ostrowski, Tomek Grabowy, że z rozpędu gospodarzem każdego wieczoru jestem ja.
a swój stały stand-up ma Ścibor Szpak. No i gadaliśmy o tym, co by było, gdyby znaleźć panie, które by się podjęły tego zadania. I szczęśliwie udało nam się takie panie znaleźć. W związku z tym w piątek 10 marca wyłącznie kobieca obsada.
Ale nie tylko mówiona, też śpiewana, bo będzie Girls on Fire, będzie Natalia Lubrano.
Lubrano, będzie Wiktoria Grudniok, będą dwie panie, Krystyna Bączyk, stand-uperka, fantastyczna historia, babcia Krycha, jak ona siebie nazywa, ale to jest tak, że w momencie, kiedy przeszła na emeryturę, stwierdziła, że ma mnóstwo wolnego czasu, zawsze lubiła kontakt z publicznością i z radością powitała taką formę wyrazu, jaką jest stand-up, i na emeryturze zaczęła robić stand-upy.
Mhm.
Wszystko będzie prowadziła koleżanka Żaba, tak to nazwiemy, ale ona mówi o sobie Żabka i prosiła, żeby nie zdradzać jej personaliów, co w niniejszym czynię. I również mamy zawsze taki kącik troszkę naukowy, a troszkę taka pogadanka, to jest felietonistyczno-naukowe, tak byśmy to nazwali. Broń Boże, nie jest to sketch ani żart.
Mhm.
I o taki mini wykład tym razem poprosiliśmy Agatę Saraczyńską, wspaniałą dziennikarkę przez lata Gazety Wyborczej we Wrocławiu. Agata będzie miała wykład pod tytułem Wrocław jest kobietą.
Czyli typowo kobieco. Czy w takim razie zespół muzyczny Rafał Karasiewicz oddaje skrzypce, znaczy pianino.
Tak, tak, tak.
<laughs> I też będą kobiety?
Baliśmy się tego, co zostało przedstawione w filmie Pół żartem, pół serio, jak się kończą przebieranki.
<laughs> Tak.
W związku z tym szukaliśmy faktycznie pianistki w tej roli Alina Pieprzka. Szukaliśmy basistki. Agata Zamirska przyjedzie do nas z Katowic. Okazuje się, że jest bardzo mało kobiet grających na gitarze basowej i na kontrabasie.
Mhm.
I Magda Włóczkowska na perkusji.
No to akurat Magdę znam, chodziliśmy razem do szkoły muzycznej, więc super skład. To teraz mamy wersję damską.
Mhm.
Wspaniały występ się szykuje w Firleju, ale plany macie już na kolejne parę lat.
Tak, plany mam na kolejne parę lat. To jest tak, że od tego 2011 roku Z różnym szczęściem funkcjonowaliśmy. Bardzo dużo zależy oczywiście od publiczności. Publiczność przychodzi na nasze spotkania i kupuje bilety i to zawsze było dla nas podstawą utrzymania się, zapłacenia artystom za ich pracę. Były takie okresy, że mieliśmy wsparcie różnych instytucji. Przez parę lat wspierał nas Ośrodek Kultury i Sztuki, a w tym roku szczęśliwie jesteśmy beneficjentami programu Urzędu Marszałkowskiego, czyli Województwo Dolnośląskie uznało naszą misję zawartą wsparcia przez najbliższe 3 lata. To był taki konkurs na współfinansowanie, więc miasto Wrocław również poprosiliśmy o dołożenie się do tej inicjatywy. I dobra wiadomość dla widzów jest taka, że w tym świecie, gdzie ceny rosną z miesiąca na miesiąc, my dzięki tej pewności, jaką mamy, możemy stwierdzić, że do końca roku nie podniesiemy cen biletów.
Mhm. O, super. Czyli to nie, to jest ważne, tak, bo jeżeli ktoś jest już fanem, takim stałym bywalcem, to wie o tym, że może sobie zaplanować ten wydatek co miesiąc i przyjść, bo wy nie jesteście takim typowym miejscem, gdzie się siada, słucha tylko spektaklu poniekąd, tylko taka interakcja tam się pojawia.
Prawda? To krzepiąca pewność. Nie. Tak, my się od samego początku przed tym broniliśmy. To znaczy od samego początku szukaliśmy takich miejsc, które nie będą nas zmuszały do takiego podziału na scenę i widownię. Nie będą wymuszały tego podziału. Dlatego, że ja bym bardzo nie chciał, żeby nastąpiło coś takiego, że przyjdzie widz i powie tak, dobra, zapłaciłem za bilet, zgaśnie światło, to teraz wy mnie bawcie.
Mhm.
To absolutnie byłoby zaprzeczeniem idei naszych spotkań, bo Antykabaret ma w podtytule zresztą Dobry Wieczór we Wrocławiu. To jest jak ten neon, tak, bo za każdym razem, kiedy wysiadałem z pociągu na dworcu głównym i wychodziłem przed dworzec i widziałem ten neon, który mnie witał we Wrocławiu, odbierałem to jako pewną obietnicę, że ten wieczór we Wrocławiu będzie dobry.
Jak ten neon. Będzie dobrze.
I my taką obietnicę składamy również naszym widzom, że chcemy, żeby oni z nami przede wszystkim spędzili dobry wieczór. Że występ jest na dalszym planie. To bierze się z takiego okresu w życiu, nie wiem, kabaretów, kiedy były takim miejscem, do którego się chodziło właśnie spędzić kulturalnie wieczór, zabawić się, pośmiać, tak, ale to nie było celem samym w sobie. Natomiast od pewnego czasu stało się coś takiego z kabaretami, a to pewnie było wymuszone przez kabaretony opolskie i przez telewizję,
Mhm.
która siłą rzeczy telewizja wycina atmosferę. Nie da się przenieść atmosfery. Można przenieść występ, zarejestrować go. Natomiast atmosferę, jaka panuje w środku, nie udawało się przenieść. I te wszystkie kabarety, które teraz znamy z ekranów, głównie telewizorów, bazują na tym, że no jest sketch, żart, śmiech, sketch, żart, śmiech. I właściwie jest takie wyduszanie z tego widza śmiechu. Ten śmiech jest celem całego spotkania, a u nas nie. Ten śmiech może się pojawić, ale przy okazji, tak jak było kiedyś w kabarecie, że oprócz tego, że ktoś wyszedł i opowiedział dowcip, to jeszcze był ktoś, kto pięknie, wzruszająco zaśpiewał, a może się pokazało dwóch gimnastyków, gladiator i ten mały, który był podrzucany i cała masa skojarzeń jak najbardziej uprawnionych. Natomiast żeby się nie kojarzyć z tymi kabaretami znanymi teraz z telewizji, nazywamy się dumnie Antykabaretem.
Super, bardzo dziękuję. A w kwietniu już jest zaplanowany dokładnie termin?
W kwietniu jest już zaplanowany dokładnie termin. Będzie to 21 kwietnia. Od samego początku celowaliśmy, chcieliśmy trochę odczarować trzynastkę. I Antykabaret od swojego początku przez kolejnych bodajże 9 lat odbywał się zawsze 13 dnia miesiąca. Niezależnie, czy wypadało to we wtorek, w środę, w czwartek, a może w niedzielę. I właściwie do momentu pandemii nam się to udawało.
Mhm.
Pandemia spowodowała to, że zostaliśmy w domach i nie było antykabaretów, a potem się okazało, że ten widz, kiedy już powoli zaczął wychodzić, to też starał się szukać tych wyjść w weekendy, że już niechętnie we wtorek by się wybrał. W związku z tym postanowiliśmy przenieść nasze spotkania na piątek najbliższy 13.
Mhm.
Startujemy 10 marca w Firleju. W kwietniu, piątek najbliższy 13 to jest 14. Ale że już był tam zaklepany koncert w tym terminie, który już się sprzedał, przerzucamy się o tydzień, odetchniemy sobie po świętach wielkanocnych i spotkamy się 21 kwietnia w takim programie, którego tytuł jest dosyć przewrotny, prawie 100.
Mhm.
To tak jak jest z Bardzo często z cenami produktów. Idziemy do sklepu i jest 23,99, prawie 24, ale 24 ma jakąś taką blokadę psychologiczną, że lepiej brzmi 23,99.
Tak.
Albo coś jest prawie w całości takie same jak oryginalne. W związku z tym zabawmy się wszystkimi możliwymi skojarzeniami. Dodatkowo w kwietniu mija prawie 100 lat od momentu, kiedy w Polsce został wprowadzony złoty polski, więc może będzie coś i o pieniądzach. Jest bardzo dużo piosenek o pieniądzach, o kasie, o złotówkach.
To prawda.
Bardzo proszę, może znajdziemy jakiś taki repertuar. A może o tym, że prawie robi różnicę, chociaż ten slogan został przejęty przez pewien koncern piwowarski i będziemy starali się to omijać. No więc 21 kwietnia prawie 100. Następnie w maju wracamy do tradycji 13, bo się uda w piątek 13 maja spotkać.
Nie będzie pechowo.
Nie, nigdy nie było pechowo. I ten program będzie zatytułowany Przód i tył.
Co z tego wyjdzie? Zobaczymy.
Zobaczymy. To zawsze jest tak, że ten temat jest takim wywołaniem, taką próbą też dla artystów, wykonawców, twórców i jak oni się zmierzą z takim zadaniem. I ja celowo do końca nie znam tych wszystkich występów po to, żeby mieć radość z pierwszego obejrzenia, radość z tego, jak to wszystko zafunkcjonuje też względem siebie. Bo w tych naszych programach, mimo tego, że one mają od 100 programów podobny układ, ale to też taki teatr, nie boję się powiedzieć, czy takie kabarety od 200 lat wyglądały tak samo, że wychodził antreprener, zapowiadał numer po numerze, numer po numerze, numer po numerze, numer po numerze.
Mhm.
I też względem siebie te występy się uzupełniają, albo się komentują, albo się dopełniają nawzajem. Bardzo fajne czasami wychodzą z tych zestawień niepowtarzalne sytuacje, dla których warto przyjść i spędzić ten dobry wieczór razem z nami, dlatego że to jest dosyć niepowtarzalne. Kiedyś próbowaliśmy rejestrować nasze programy, głównie z myślą o tym, że wspaniałe monologi Bogusława Bednarka, który był przez lata filarem antykabaretu, baliśmy się, że one znikną i nie będzie szansy do nich wrócić.
Mhm.
Stąd Europejska Stolica Kultury Wrocław 2016 zafundował nam rejestrację tych programów. Mamy nagrane, mamy zarchiwizowane występy Bogusława Bednarka, ale okazało się dosyć szybko, że nie przenosi to się przez ekran. Że antykabaret to jest taki twór, w którym trzeba uczestniczyć na żywo. Trzeba po prostu być, poczuć atmosferę, spędzić z nami dobry wieczór, dlatego że ekran telewizora czy komputera jest zimny, płaski, nie przenosi emocji, które się unoszą w powietrzu.
Poczuć atmosferę. Mhm. To w takim razie do czerwca gracie i przerwa wakacyjna, czy longiem przez cały rok?
Tak. No, nie. W ostatnich latach, to też było wymuszone trochę pandemią, zyskały na popularności sceny plenerowe.
Mhm.
A to było tak, że zanim otworzono sceny teatrów, Głaczek, <clears throat> że zanim otworzono z powrotem sceny teatrów, jako pierwsze otworzyły się imprezy plenerowe. I bardzo wiele instytucji wystawiło sceny plenerowe. Między innymi Impart, z którym się związaliśmy 3 lata temu, w podwórku wewnętrznym takim tam na ulicy Mazowieckiej, postawił scenę czynną przez wakacje.
Mhm.
No to było świetne rozwiązanie, dlatego że nie trzeba było robić przerwy na wakacje. Boję się, że w Firleju publiczność w lipcu, w sierpniu do zamkniętej sali nie przyjdzie.
Mhm.
W związku z tym my też zróbmy wakacje, dajmy artystom czas na napisanie nowych tekstów, przygotowanie nowych piosenek i wrócimy we wrześniu z nową energią.
Bardzo dziękuję.
Tornistry spakujemy.
I wszyscy razem na scenę.
Tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Zapraszamy na Antykabaret Dobry Wieczór we Wrocławiu, zaczynając od 10 marca w Firleju, później w kwietniu i na pewno na Facebooku.
Antykabaretu będą wszystkie potrzebne informacje. Kwiecień, maj, czerwiec na pewno. Lipiec, sierpień, jedźcie na wakacje, popalajcie się, przygotujcie się, zgłodnijcie na to, żeby we wrześniu wrócić i wrzesień, październik, listopad i grudzień być z nami.
Moim i Państwa gościem w programie Co tam w kulturze był pan Marek Kocot.
Bardzo dziękuję i życzę wszystkim pysznej kawusi.
Bardzo dziękuję. Dziękuję. Dziękujemy.